Cześć kochani, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na kolejny filmik z cyklu Mierzymy, ale tym razem nie będziemy się skupiać na zamówieniach online, tylko na produktach, które kupiłam podczas wyprzedaży w Sinsay. Jeżeli chodzi o ten sklep, to ja nawet lubię robić w nim zakupy, ze względu na to, że sporo jest tam rzeczy różowych i takich dosyć słodkich, które są w moim guście. No ale wiem, że rzeczy z tego sklepu budzą czasem zastrzeżenia, jeżeli chodzi o jakość. I powiem Wam, że ja też uważam, że jakość produktów z Sinsay nie zawsze jest najlepsza. I tutaj nawet mogę Wam pokazać dwa przykłady, które wiszą za mną. Ten sweterek kupiłam na wyprzedaży jakoś w ubiegłym roku i zapłaciłam za niego, o ile się nie mylę, około dwudziestu pięciu złotych i jestem z niego naprawdę mega zadowolona. Uważam, że jest świetny, bardzo jest fajnej jakości. Noszę go już naprawdę długo, często go noszę, piorę go normalnie w pralce i nic się z nim nie dzieje. Natomiast w przypadku tej bluzki z kolekcji Barbie zeszłorocznej, bo w tym roku była inna kolekcja Barbie, niestety nie miałam tyle szczęścia, ponieważ bluzka już po jednym założeniu mi się zniszczyła, a mianowicie tutaj pod ręką, przy samym szwie z jakiegoś powodu zszedł mi kolor. Tak jakby po prostu od ocierania ręką ten kolor się wytarł. Tak to dosłownie wygląda. Więc naprawdę jakość tych ubrań jest różna. Można trafić na prawdziwe perełki, które będzie się długo nosiło i będą naprawdę w porządku, ale niestety nie ze wszystkim tak jest i dlatego ja zazwyczaj chodzę do Sinsaya właśnie wtedy, kiedy są wyprzedaże, no bo wtedy jest po prostu taniej i nawet jeżeli zapłacę za coś te dwadzieścia dwadzieścia pięć złotych, no to to nie będzie aż tak duża strata, niż gdybym poszła do sklepu i kupowała te rzeczy w normalnych cenach, no bo wiadomo, że czasem na przykład bluzy potrafią kosztować około siedemdziesiąt złotych. No i wtedy już szczerze mówiąc byłabym trochę wkurzona, gdyby taka bluza mi się szybko zniszczyła, a tak no to mówię, nie ma aż tak dużej straty, więc teraz też wybrałam się na wyprzedaże. No i kupiłam sobie kilka rzeczy, które dzisiaj Wam właśnie pokażę i sobie je zmierzymy. Nie jest ich bardzo dużo, jak widzicie, tylko jedna torba, ponieważ ja nie chciałam też szaleć i wybrałam takie rzeczy, które uznałam, że faktycznie mi się spodobały, a nie kupowałam wszystkiego jak leci. I pierwszą rzeczą jest taka bluza z napisem Oh my cat. Tak, ostatnio jestem kociarą i po prostu kiedy zobaczyłam tę bluzę, no to uznałam, że chcę ją mieć. Jeżeli chodzi o cenę, to przed przeceną kosztowała czterdzieści złotych, na przecenie dwadzieścia pięć i niby to nie jest jakaś taka mega duża zniżka, tak, tylko piętnaście złotych, ale uznałam, że w sumie za dwadzieścia pięć to ją kupię, pomimo tego, że tutaj nie ma tak jakby obrobionego dołu. Szczerze Wam powiem, że nie przepadam za tego typu bluzami, które właśnie tutaj mają takie strzępki, no bo to trzeba obcinać. Ja po prostu jestem perfekcjonistką i lubię, kiedy wszystko jest wykończone na tip-top, ale przymknęłam na to oko, uznałam, że za dwadzieścia pięć złotych ok, biorę. Tak więc myślę, że teraz zmierzymy i pokażę Wam, jak wygląda. Tak naprawdę wzięłam tę bluzę właśnie z myślą, że będę ją nosiła w taki sposób, wpuszczoną w spodnie, no bo dzięki temu nie będzie widać tego nieobrobionego dołu, a dodatkowo też nie będzie tak tutaj mnie poszerzała, ponieważ ona jest dość szeroka.
Jak widzicie, bluza ma naprawdę świetny kolor. Tutaj na rękawie mamy taką łapkę kotka, odcisk łapki. Dodatkowo mamy oczywiście ten napis Oh my cat. No i tutaj mamy kaptur. Patrzcie na to. On ma uszka. Jest mega urocza ta bluza. Uznałam, że po prostu strasznie mi się podoba, jest taka słodziutka, więc ją sobie wezmę. Zobaczcie sobie jeszcze z tyłu. Tył w sumie zwykły, jak to w bluzie z kapturem. No i może jeszcze pokażę Wam, jak będzie wyglądała taka wypuszczona, po prostu luźna. Coś takiego. No jest dość szeroko tutaj na dole, więc myślę, że zdecydowanie lepiej się to jednak prezentuje w spodniach. Kolejną rzeczą, na którą się zdecydowałam, jest taka sweterkowa bluza, trochę oversize'owa, jak widzicie. Odcień to jest taki ciemniejszy, troszkę brudny róż i mamy napis Classy. Jeżeli chodzi o ten sweterek, to to kosztowało pięćdziesiąt złotych przed przeceną, a tutaj na przecenie zapłaciłam dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I to jest taka troszeczkę podobna właśnie bluza sweterkowa jak to, co kupiłam w ubiegłym roku, więc uznałam, że w sumie spoko, cena bardzo fajna. Ale słuchajcie, w pierwszym Sinsayu, w którym byłam, był tylko rozmiar L i martwiłam się, że później nie znajdę, więc wzięłam tę L-kę, ale na całe szczęście poszłam później do drugiego Sinsaya i znalazłam rozmiar M, który moim zdaniem jest na mnie lepszy, ponieważ ja nie lubię aż tak mega dużych oversize'owych rzeczy, więc myślę, że zmierzymy sobie tę M-eczkę, bo ja już tak właściwie zdecydowałam, że L-ka będzie do oddania, a zostawię sobie właśnie ten mniejszy rozmiar. Jak widzicie, ta bluza w mniejszym rozmiarze, czyli właśnie w M C, nadal tutaj ma dość sporo luzu wszędzie, więc gdyby był jeszcze mniejszy rozmiar, to szczerze mówiąc prawdopodobnie nawet S-kę bym kupiła, no ale nie było. Jedyny minus, który tutaj widzę, to jest to, że nie do końca dobrze jakoś się to tutaj z boku układa, mam takie wrażenie. Można to by było pewnie naprawić, wpuszczając tę bluzę też sobie właśnie w spodnie, wtedy byłoby to coś takiego. No i dochodzę do wniosku, że chyba jednak lepiej ta bluza wygląda, kiedy jest wypuszczona, bo niby da się ją jakoś ułożyć, żeby tak też spoko wyglądała, ale wiecie, jak zacznę ruszać rękami, to ona mi się wysunie i wtedy już te fałdy, które są tutaj, tak nie do końca dobrze wyglądają, więc według mnie w tym przypadku jednak wygrywa wersja na zewnątrz, bo nawet jeżeli jest taka właśnie trochę za szeroka, no to przynajmniej myślę, że spoko to wygląda. Tak, myślę, że tak właśnie będę ją nosiła, no i ta bluza raczej na pewno ze mną zostanie jedna w sensie, bo drugą oddaję tę większą. No i zdecydowałam się jeszcze na taki dosyć długi sweterek, jak widzicie tutaj dość wysoko pod szyję, z takim a la golfem. Ten produkt kosztował przed przeceną osiemdziesiąt złotych, natomiast po przecenie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
I powiem Wam, że teraz przyglądając się w domu widzę, że tutaj jakaś nitka się ciągnie, więc przypuszczam, że to z tego względu też te sweterki mogły być tak mocno poprzeceniane, ale mam nadzieję, że nie będzie się ten sweterek tak strasznie niszczył, że po prostu obetnę tę nitkę i że reszta nie będzie się za bardzo supełkowała i ciągnęła. Mam nadzieję, że to ktoś po prostu w sklepie zaczepił czymś i zaciągnął. No i w tym przypadku też wybrałam rozmiar M, ponieważ to też jest taki troszeczkę oversize'owy sweterek. Tutaj właśnie mamy taką już dużo dłuższą propozycję, jak widzicie, spokojnie tutaj aż do ud jest, więc myślę, że na taką niską osobę jak ja spokojnie może ten sweterek nawet robić jako sukienkę. I szczerze mówiąc, z taką myślą go właśnie brałam, że tutaj po prostu sobie założę pasek i będę miała taką ala sweterkową sukienkę, tunikę, chociaż na sukienkę to może być jednak za krótkie, bo chyba tyłek by mi było widać. No, tak może być. Więc chyba jednak jako sukienka nie, no ale mimo wszystko tutaj myślę, że podkreślenie talii jak najbardziej spoko zrobi temu sweterkowi. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Nawet mi się to podoba, to znaczy podoba mi się przede wszystkim kolor i ta srebrna, błyszcząca nitka, która jest tutaj w tym sweterku. Ale w sumie teraz zastanawiam się, czy go zostawiać ze względu właśnie na to, że jako sukienkę nie będę mogła go nosić, a po to go brałam. Czyli sama tutaj nie do końca dobrze zauważyłam w sklepie tę długość, wydawało mi się, że będzie to troszkę dłuższe. Nie wiem, dajcie mi znać, co wy na ten temat myślicie, czy wy uważacie, że warto zostawić sobie ten sweterek, czy jednak go oddać. Wybrałam sobie jeszcze taką plisowaną, błyszczącą bluzeczkę i jeżeli chodzi o nią, to zdecydowałam się na rozmiar X L ze względu na to, że ona jest plisowana, więc musi być plisowana, żeby to fajnie wyglądało, a kiedy próbowałam zmierzyć mniejszy rozmiar, to po prostu to mi się wszystko rozciągało tu na biuście, no i nie wyglądało zbyt dobrze, więc X L i jak widzicie ta bluzka przed przeceną kosztowała dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a po przecenie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak więc zmierzymy i pokażę Wam, jak się prezentuje. No i jak widzicie, ten rozmiar X L na biuście nawet już teraz delikatnie się rozciąga, więc muszę na to uważać i zdecydowanie mniejszy rozmiar byłby za mały. Wkurza mnie strasznie w tej bluzce metka. Ona jest tutaj w środku i jest taka drapiąca, że od razu kiedy będę chciała tę bluzkę założyć, to na pewno ją sobie wytnę, żeby mi nie przeszkadzała. Jak widzicie, bluzka ma taki właśnie krótki rękawek, ale też czuję, że jest w niej mega gorąco. Ja mam tutaj oczywiście w pokoju ustawione softboxy i jeszcze tam trzecią lampę, więc to dość mocno grzeje. No i czuję, że jest mi już naprawdę dość ciepło. Nie wiem, czy to jest kwestia, że po prostu wszystko się nagrzało, cały pokój się nagrzał, czy po prostu ona jest aż tak sztuczna, ale obawiam się, że w lecie może być ciężko w niej chodzić, więc chyba to jest raczej bluzka na taki przełom wiosenno-jesienny. To znaczy, wiecie, w sensie wiosna lub jesień, nie to, że z wiosny na jesień, raczej wiem, jak pory roku są po kolei, więc bez przesady. Natomiast okej, to wszystko będzie, jeżeli chodzi o tę bluzkę.
No i ostatnią rzeczą, którą sobie kupiłam, jest taka spódniczka w zielonkawym odcieniu. W tym przypadku wzięłam sobie rozmiar M ze względu na fakt, że te spódnice się naprawdę mega rozciągają. To jest taki mocno gumkowany materiał i obawiałam się, że w tą M-kę nie wejdę, ale się okazało, że większe rozmiary były na mnie za duże. I jeżeli chodzi o tę spódniczkę, to przed przeceną kosztowała czterdzieści, a na przecenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pięćdziesiąt procent taniej. Powiem Wam szczerze, że bardziej podobała mi się beżowa wersja tej spódniczki, ale niestety nie było jej w tych Sinsayach, w których byłam, w takim rozmiarze, tylko były same X L-ki, a te X L-ki były naprawdę kolosalne, więc w ogóle nie było szans, żebym mogła tamtą spódniczkę nosić. No i uznałam, że wezmę tę zieloną, zobaczę sobie w domu jeszcze, jak się prezentuje, zestawię może z jakąś bluzką i wtedy zadecyduję, czy ją sobie zostawiać, czy właśnie oddać. No i teraz ta spódniczka. Jak widzicie, ten rozmiar M jest na mnie w sumie ok. Tylko muszę sobie kieszenie ułożyć, bo były wywinięte do tyłu. Ale tutaj te kieszonki troszkę mi odstają. Jak ją obciągnę, to w sumie nie widać tego jakoś tak szczególnie. Ale też lampy widzę, że tutaj światło mi bezpośrednio na brzuszek puszczają i dość mocno go widać, odstaje. Więc chyba jednak to nie jest do końca krój spódniczki dla mnie. No i jednak te kieszenie mi się nie do końca podobają, powiem Wam szczerze, więc no chyba spódnicy nie będę sobie zostawiała, bo pomimo tego, że jest materiał naprawdę fajny, taki właśnie rozciągliwy, wiecie, jako duża dziewczyna dosyć, no nie jestem najmniejszych rozmiarów, zawsze sobie cenię, kiedy materiały są troszkę chociaż rozciągliwe, a ten jest naprawdę bardzo mocno rozciągliwy, no i zmieściłam się w M-kę, więc wiecie, w ogóle hip hip hura. Natomiast no w tym przypadku chyba jednak to nie był do końca dobry wybór. No i to były wszystkie produkty, które kupiłam na wyprzedaży w Sinsayu. Jak widzicie, nie było tego zbyt wiele, bo nie chciałam przesadzać, nie chciałam tracić fortuny na te ciuchy. Tym bardziej, że tak jak wspominałam na początku, tutaj nigdy nie wiadomo, jak będzie z jakością. No ale wybrałam takie rzeczy, które myślę, że są całkiem spoko i powinny się dość dobrze nosić. Dajcie mi znać, które rzeczy szczególnie się Wam spodobały, a które Waszym zdaniem tak nie do końca dobrze wyglądają. No i możecie też napisać, czy sami upolowaliście coś na przecenach w Sinsayu. No i myślę, że to już będzie wszystko, co miałam Wam do powiedzenia w tym filmiku, dlatego dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!